I musicie odwzorować jakikolwiek zestaw Lego.
Top.
Jakikolwiek zestaw Lego?
Ja bym Strongholda brał, bo tego Stone Bricki sobie weźmiemy i po prostu Stone Bricków się wybuduje.
Jak by co, to możecie w sumie już się szykować po kolejnego stone'a.
No to już Wratek poszedł.
Widzisz mnie?
Dobra, mam jakieś screeny, już wysyłam.
Team, który wygra tą konkurencję, nie musi brać udziału w drugiej i od razu przechodzi. I dostaje się do pierwszej klasy. Więc pierwsze miejsce zajmuje team Ślązacy.
Wow!
Najlepiej odwzorowane. Bo
A nie, tak, Ślązacy tak, Ślązacy tak, Ślązacy tak,
Wy nie widzieliście, jak posługiwali się graczami. Macie dosłownie 10 minut na to.
Nie.
I musicie zbudować mini zestaw kwadratowej porażki. Więc chyba odpowiedź jest jednomyślna.
No my, no oczywiście, że my.
Dobra, Liver, lecisz.
<laughs> Musicie się pożegnać DWDWD. Więc ostatnia paczka orzeszków leci do Dexona.
Kto by się spodziewał? <laughs> Aha,
No i musisz skoczyć. Więc jak widzicie, mamy tutaj 9 shulker boxów.
No.
Pośród was została przeprowadzona ankieta. Jaki według was będzie skład finałowej czwórki? Każda drużyna dostanie po 3 shulker boxy. Pierwszym waszym zadaniem macie 15 minut na znalezienie miejsca na swoją bazę i postawienie tam beacona zasilonego. Beacon to jest wasze serce. Na razie tyle wam mogę powiedzieć. W kolejności, którą wyczytam, będziecie odbierać shulker boxy. Po prostu. I wybieracie pod względem koloru. Możecie się kierować kolorem, bo on ma znaczenie tutaj. Największym faworytem wśród osób, wśród was w sumie, jest Gradu, więc zapraszam po odbiór pierwszego shulker boxa. Wybierasz sobie, który chcesz. Kolejną osobą był Milsax.
Wow.
Następną osobą był Wratek. Po Wratku był Szymek. Po Szymku wlatuje Dawido. Teraz tłumaczę zadanie. Macie 15 minut na znalezienie miejsca na bazę. Dostaniecie jedna osoba z waszego teamu po beaconie i 9 blokach żelaza. Musicie wybrać miejsce. Border jest w miarę duży. Wybieracie miejsce i beacon musi działać. Macie na to 15 minut. Resztę dowiecie się potem.
Macie w ogóle jakieś śmieszne itemki?
To właśnie, co macie?
Nie wiem. Ale ty, Weller, w ogóle kto z nas ma shulkery?
Ja?
Ja mam.
Ty, dwie osoby chyba.
Znaczy czekaj, bo my mamy rozstawić se i zbudować domek, tak?
No o to chodzi, jakieś bazy.
znaleźć dobre miejsce.
Póki co tylko beacon.
I beacon tam postawić.
Znaczy póki co tylko beacon mówił.
Znając życie, to żółci sobie zrobią pod ziemią tam na <laughs> minus 60 kratce.
No można nawet zrobić na high limicie, pamiętajcie.
Dostałem beacon, dostałem beacon.
Dobra, gdzie lecimy? W prawo czy lewo? Prawo, lewo, lewo.
Lewo, lewo, dżungla, ja bym poleciał.
Team ma zrobić, Czy
Dobra, lewo.
Znaczy mamy znaleźć miejsce na bazę i postawić beacon, tylko tyle powiedział.
Tylko dobre trzeba znaleźć, a nie takie, wiesz.
A.
Twarciu.
Czekaj, gdzie jesteście? Dobra, czekaj, ja unboxing robię.
No to co? Beacon.
Ale jak zrobisz...
Riptide'em netherite'owe buty.
Wow.
A Shulker Box można rozwalić łapą?
Tak.
Tak.
Nie wiem, czy się przydadzą, ale bambusy zbieram.
O kurde, ja mam jakieś potki na
Ja mam alchemiczny as fuck, ja mam potkę niewidzialności, instant damage, instant health, siła.
No to pewnie będą wojny, 100%.
Ja mam szalkę pełen jedzenia, mam dwa gapy i reszta
No. Ej.
Ta, będą wojny.
żarcie.
Ma ktoś nici?
Pewnie
Bo ja mam strzały zatrucia.
Mam propozycję do was.
No.
Team na Ślązaków, bo nas jest mało. No jak się nie uda, będzie 5 na 5.
Ej, w ogóle wiecie, co by było najlepsze? Postawić dwa beacony obok siebie.
Nie wiem, możemy coś tak skombinować.
I zrobić fort ze swoimi rzeczami, bo mam wtedy dwa razy więcej rzeczy. No ja bym spróbował, no bo ich jest piątka, nie? Oni nas po kolei po prostu.
Kurde, co ty tu masz?
Tak? Chcecie się steamować?
I pewnie tych, których pierwszych po prostu znajdą. To
No można!
To dawać się steamujemy.
I my aktualnie rozmyślaliśmy, gdzie jak chcemy tego beacona postawić, gdzieś pod ziemią, czy jak?
Nie, no raczej na wysokości.
Ja go chcę pod ziemią postawić. Nie.
I właśnie, nie, jakieś te skybase'y możemy.
No tak, ej, kurde, ja bym się spytał Szymkata, czy na samolocie możemy to zbudować.
Ja mam- Ty. Słuchaj to, słuchaj to. Pa, ja mam to.
Ja płynę do was.
O, działa.
Jak z odpaleniem efektu?
Pierwsi jesteśmy chyba, nie? A nie, drudzy. Znaczy mamy, jeśli mamy przewagę liczebną, bo nas jest jakby ten, najwięcej.
No, o wiele nas jest więcej.
Tak.
I ewentualnie jak było jakieś starcie, to musimy się razem trzymać, nie?
A to jest konkretnie na zadupie.
Ale Tylko potem trzeba będzie zrobić jakąś... Ma ktoś żelazo, to przetopcie je na wiadro, żeby się tutaj podsadzać jakoś.
No i właśnie nie mamy.
A.
To możemy ci patrz.
Ja przepalam, mam 7 żelaza.
To przyjdziesz ten róg i zrobisz wiadro.
Jedną dechę ci możemy zniszczyć i woda tam spłynie.
Jak postawiliście beacon, to nie niszczcie go, no logiczne chyba, nie?
Nie no, ja zniszczyłem przed chwilą.
Oni regiony robią.
To zniszczył beacon.
Czy coś tam
No przecież, ale go nie otrzymasz, nie?
Nudziło mi się i to zniszczyłem.
To jest jakaś jaskinia jeszcze pod spodem. Ło, jaka fajna, duża. Lazury tutaj jest, to można sobie potem jakiś enchanting zrobić.
No jeśli diamenty znajdziemy.
Żelaza bierzcie jak najwięcej.
Elfów.
Ja w ogóle mogę kamikadze robić, jak chcecie.
Ej, dobra, mamy fajerkę. Fortunka 3, o kurde. Ej, dobra, mam giga dobry shulker.
Mogę się- Ja mogę biegać i się wysadzać razem z nimi. No ja mam end krystale z obsydianem.
Obserwery masz?
Macie diamentowy set? A macie, nie wiem, rudy jakąś?
To pułapkę może jedną.
W shulkerze? Bo mam fortunkę 3, mogę zrobić. Dobra, ale po co takie schodki?
No skybase.
No po prostu zrobimy, ale coś to nie Ej, albo nie, zróbmy właśnie schodki i będziemy zrzucali też TNT, będziemy rozwalali.
Tylko powoli, dajcie mi wejść.
tutaj,
No są schodki i jest też to.
Tu w rogu, kosiarek szedłeś za mną.
Uuu, lagi serwera.
Ej, Gradu, ty idź tu już na te schody, idź tam na górę, bo już jest 5 minut. To tam jeszcze chwilę to zajmie. Wchodzenie na górę i ja idę kopać.
A my będziemy kapać w trakcie.
Ej, ale potrzebujemy jakieś tego, potrzebujemy jednego materiału, żeby odpalić beacona. A nie, dobra, nie potrzebujemy.
No żelazo dostaniesz, nie?
Ja od dołu zrobię może jeszcze jedną warstwę, jakby chcieli.
Coś jeszcze chcecie? Mogę.
Czekaj, ja zrobię tą szlifierkę taką do kamienia.
Szlifierę? Nigdy nie wiedziałem, jak się ją
Ile macie tego kobla?
Mało.
10.
Ale możliwe, znaczy ja bym też budował dużo z drewna, bo prawdopodobnie nie będą mieli siekier.
Ale jak będą, przecież PvP, to będą mieli.
O, spawner mam.
Masz spawner? Rób spawner, rób tam, farmę.
Ale...
Nie no, nie zdążę.
O, mam jednego gapa, a to w sumie i tak mam.
Będę ekspiarkę. Dobra.
Przecież.
To możesz mi się podzielić.
Dobra, tak i rybki będą w to miejsce.
Łódkę nam ukradło.
Tu będzie jedna rybka. Tu będzie druga, tylko to od razu trzeba, patrz, dajesz tutaj slaba,
Po co to? Ta. Połóż rybkę. Slabi.
slaba i tutaj dajesz ryby, panat.
No nie wypadnie.
Pyk, oj.
Bomba. Au. Dobra, zabudować to trzeba.
I drugą jeszcze.
Bo to będzie friendly fire od rybki.
To
Żółci mają elytrę.
Dwa łuki.
nie, to jeden w sumie.
Dwa łuki.
Żółci mają elytrę.
To dwa mogę zrobić.
Żółci?
Żółci mają elytrę.
Co?
Achievement, sky is the limit.
Nie, nie gadaj, że im dał to tego.
Ale nie wiem, czy mają fajerwerki, pamiętaj.
Ale fajerwerków nie mają. A nie, mogą mieć.
Ale po wciula on dawał im tego.
No bo tutaj było wybrać.
No właśnie.
Wybrał czerwony.
Nie, nie wierzę.
Zalewaj to Milsax.
Było więcej naszych wybierać, a nie ich
Mam jeszcze Glass Bottle. Ej, a co jeśli gdyby Soul Sand dać od spodu? Od spodu tutaj pod bazą.
HC jest.
A co jest?
Co?
Jest.
Już?
I Damos pod moim skinem jest!
Ty pies, on ma twojego skina, Milsax.
Ale pies. Zabić. Ej, bo ktoś może inny wchodzić do nas.
Nice.
Jest gościu chyba.
Nie, to ja. Wychodzę.
Ty, sorry, sorry, sorry.
Ty, ale dobrze przykminili z tym skinem.
No dobrze, tylko stracą itemy.
No nie jest głupio.
A zabiliście go?
Nie, bo jest chyba keep inventory, wiesz?
Postawcie na górze piecyk.
Ustawmy sobie może jakieś rozpoznawalne skiny, te same.
Właśnie. Po prostu weźmy skin Endermana.
Bez kitu, jaki był tam skin pod Endermana? To było na czacie, nie?
Wyszli nam.
Na czacie to było chyba.
A, dobra, bo ja to...
Te strzały. Ej, biegnie, biegnie, gradu, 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 gra ma elytrę, pod wodę poszedł.
Węgiel, węgiel.
Jest...
Gdzie?
Elytrę ma?
Nie, chyba ma elytrę, czekaj.
A, będzie Pewnie ma.
Ej, możemy się z Gradem dogadać w teorii, żeby HC ubić pierwsze.
No, nadal możemy zrobić tego. Tak zrobić, a potem ich zdradzić jakoś.
Zabijcie go.
Ej, nadal ktoś siedzi i tego, broni bazy.
Zabijać, zabijać?
Ta, zabijaj, zabijaj.
Zabij, bij, bij go.
Damos ma soja z tymi. Oni mają sojusz.
A, to nie są.
Dobra, ma truciznę, typ.
A, to zabijaj go. Ale on jak straci teraz, to wiesz.
Spoko. Ta.
A jest keep inventory, pisał?
Co on tu płonie? Co on wymyślił?
Chodźcie to łóżko przestawić w końcu.
Dostaliście jego itemy?
No, no właśnie. Jakieś lepsze miejsce.
Jest kim
Tu na dole zrobiłem dziurę po prostu.
Mam stack lapisy, trzymaj pół.
Oni to wszystko wodą pokryli, bo zauważyli, że ja z kryształami tam byłem, kurde.
Tak. Knoka mam, albo breaking.
Knok jest dobry, weź knoka. Możesz ich, wiesz, odrzucać.
Właśnie nie za bardzo lubię knoka.
I mamy Skybase'a, więc będziesz ich rzucał. Dawido.
Dobra, lecimy z knokiem.
No, myśl.
Kurde, widzi mnie.
Leciał.
No właśnie ja też tak miałem. I jeszcze dałem mu fire aspekt na ten miecz.
Dobra, trzymaj.
Dobra, oni mnie widzą. Ej, oni mają trójząb!
No z gradem można zrobić tak tego, że wbijamy fioletowy.
No to mogłeś to powiedzieć, zanim go zabiłem.
Gradu ma sojusz z żółtymi, nie? Więc jeżeli oni...
Ej, typo, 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 typo! Tutaj pod ziemią. HC, HC, HC.
Oni będą chcieli. Mają tego, Enchant mają.
Mojego skina ma, mojego skina ma. No.
Łódką, łódką.
Trafiłem go.
Do łódki.
Ja go tutaj będę blokował.
No. Co ty robisz?
Zabiję taka jakaś.
Spokojnie, spokojnie.
Ej, nie, trójząb jest bullshitem, on se go spami i nie dość, że se daszuje, to jeszcze mnie... I znowu wpadam pod mapę!
Gradu, Kosiarek, ja, dywizja broniąca.
Dobra.
Oliver, Damos, broni, dywizja atakująca.
Jak Gradu, a nie dałbyś rady obsydianem trochę jeszcze?
Ej, płyną, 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 płyną do nas, płyną do nas.
Płyną?
Ta?
Dobra, to ja lecę. Ej, dobra, to ja lecę do nich po prostu.
A ja ich będę denerwował.
Oni. Wszyscy.
No, no.
Go fight.
Ej, jest na litrze, u góry, u góry, u góry, góry, góry.
Pewnie będą się bić.
Oliver jest.
To oni tak nagle...
TNT ma.
Kryształ zabił się.
Kryształem się zabił.
Spawn point.
Fuck.
Stracili kryształ.
Ale pamiętaj, że oni tracą kryształy.
No właśnie, idiota.
Ej, ktoś jest na bazie?
Tak jest.
No gra w bazie, co wy robicie?
Oliver, ej, Pufferfish zadziałał.
Dobra.
Mieli na elytrze przyleciał. Na elytrze przyleciał.
No to trzymajcie, a nie, że taki gościu wam przychodzi.
Ale jakieś broken te
Właśnie on miał tego. Enchantowane te. O nie, Pufferfish mnie strzelił.
No ale oni kryształy mają.
Ale wodę mamy.
Kryształ i nie żyjesz.
Ej, bo mamy beacony niszczyć, nie?
No właśnie o to chodzi.
A ja mam tylko kamienny.
Damos, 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 Damos.
Nie no. Ja patrzę tylko... Oni teraz będą tylko cały czas na nas lecieć. Mają kryształ, mają kryształ. Ja próbuję, ja niszczę ten. Obsydian. Ej, Znowu.
Jest, jest, jest.
No kradnie. Ma lagi jakieś.
On pisał, że ma dwa koła pingu.
A, no to widzę dlaczego. On umiera, respi się i...
Tak.
Nawet nie umiera pewnie.
Odchodzi, dochodzi.
A, właśnie. Tego to trzeba to zabrać tak. Bo oni mogą nas zabrać z tego.
Musi trzymać tą bazę, żeby...
Ej, kto tam inwajdował? Ja wam potki mogę dać, zapomniałem, że ja mam potki niewinności.
To daj.
Ej, cicho teraz, cicho. Zróbcie dach nad nami.
Dach?
Po co?
Dach.
Chłop robi tą... Boże, tą maszynę do latania ze slime'ów i obserwerów.
Ma?
Nie, to się nie dzieje.
Nie, to tego. Trzeba postawić tego, żeby woda była wszędzie.
Ściany, ściany.
Nie, tu woda musi być na dole.
Nie ma go.
Może być. Zaraz może być.
Właśnie.
Dobre pytanie.
5 minut do rozwalenia tego.
Oni mają w powietrzu. Chyba 144. Czyli zobaczę, gdzie oni...
Ej, papuga, co?
Leci maszyną, leci maszyną, leci maszyną.
Leci maszyna?
Leci.
To się nic się nie stanie, nic się nie stanie.
Maszyna leci, leci, ale oni pospadali.
A co jak TNT wziął i będzie bombardowanie?
Jest maszyna, jest maszyna, ale oni pospadali z tej maszyny.
Pewnie tak.
Gdzie on jest w ogóle?
Jeszcze na terenie żółtych.
A, dobra.
No to będzie, to może tego. Wratek, to ty będziesz tym, atakującym. Na nich. Gdzie ty jesteś?
Ej, macie żelazo może, bo ja nie mam zbroi całej, teraz ogarnąłem.
Żelazo, ja mam żelazo.
O, dzień.
Powinno wystarczyć.
A, starczy. Jest jak...
Nadal nie stójcie w miejscu i jawkujcie, bo... Pod nami jest, no live, Damos jest pod nami, no. Tak patrzycie wszyscy.
Jedna osoba musi...
Kurde, no on ma to...
Mówcie godzinę, mówcie godzinę.
Oni są chujowi, tak zauważyłem.
Ej, przytrzymaj go, bo kilka minut. Przytrzymajcie go kilka minut. O, dobra, dobra, trudno.
Nie wiem, czy damy radę tak.
A tu kolejny może przyjść zaraz.
No.
Jest sam.
Są? Przyszli.
No, jest, był jeden.
Mało czasu mają, więc będą atakować.
Skąd oni tyle HP mają?
Miecz z knockbackiem ma.
To oni mają chujowy miecz. Ej, leci do nas z łódką. Pies łódką, kolejny przyszedł. Kryształ ma, kryształ ma! Damos kryształem leci.
Ba.
I ma chorusy, ma chorusy. Próbuje się do nas wlecieć. Bo on ma chorusy i myśli, że my mamy tam tę dziurkę.
Ja nie będę za nim ganiał, czy tu jest jakiś.
Zabiłem go.
Dawida. Leży.
Ładnie. Jest, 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 Damos, Damos.
Tylko to jest... Dobra. Hunt, hunt, hunt. Zrespił się u nas oczywiście. To jest Dawid.
Może oni się tepają jakoś.
Tylko nie bijcie się siebie, sami.
Nie.
To jest najważniejsze.
No. Trzeba umieć aimować w nich.
Bo tu każdy sam się bije. Widzę.
Ja w wodzie jestem dobry, bo ja mam tego, tridenta, nie?
Ty masz tridenta i możesz tridentem jeszcze bić.
Gdzie on poszedł?
Ja bym sobie zapasowy mieczyk zrobił.
Dlatego ty, jakbyśmy się bili gdzieś przy wodzie.
Właśnie, ja bym już poszedł gdzieś indziej, wiecie? Bo border ma się zmniejszać.
Miał ktoś pióra może?
No i się zmniejsza. Jest bliżej już. Ej, ale, ej, bo my mamy tego, respa za borderem.
O, bo się... Właśnie. No.
Do łódki. Kto może do łódki? Szybko.
Ja już siedzę u ciebie.
Szymek.
Masz łódkę.
Ja nie mam łódki.
Postawi... Okej.
A, dzięki.
Macie tu. Dobra, płyniemy.
To ja wezmę drugą, żeby było, że mamy więcej.
Ej, chodźmy grupami. Bo jak oni nas wysolują z tego mieczyka, to... Gdzie jesteście? Tu jesteście. Gdzie jest Wratek? Dobra, tu. Jest nas czterech, dobra.
Najlepiej jakbym ja w wodzie był.
Czekaj, zobaczmy, jakie info daje Wele. Enchant dla wszystkich.
Ja mam taki pomysł, jak się robiło kiedyś w Fortnite, jak była strefa, że zakopuję się na samą kratkę, na sam dół, co nie? Mam 3 refile i po prostu będę jadł refy, jak będzie strefa biła. I może przeżyję, może.
Weźcie arbuzy. Biegajcie po drzewach może, co?
Aha. No to gratulacje dla nich.
Kolejny! Ej, czemu Dawid to cały czas...
Oni tam respa mieli. Oni mają respa w borderze.
A przecież się już nie, i tak nie zrespią, bo nie ma beacona.
No tak,
Nie.
Ja.
Ale zaraz to wszyscy już?
Nie, jeszcze nie wszyscy. Został...
Ej, patrzcie, kto jest na tabie, patrzcie, kto jest na tabie.
Damos zginął, Dawido zginął.
Kosiarek zginął.
Kosiarek zginął.
Wszyscy żółci i kosiarek, wszyscy żółci i kosiarek.
Ale kosiarek już wcześniej zginął, bo już wcześniej się podpalił.
A, to jak on mógł teraz zginąć?
Czyli Oliver został tylko.
Oliver. Czyli tylko Oliver został.
Dobra, bo my się rozdzieliliśmy trochę.
Jak coś, to ja mam potkę na fajerkę, a on ma miecz z fajerką.
O, to elegancko.
Masz freskę, nie?
No, tylko tą taką się rzuca.
Oliver.
Oliver?
Gdzie?
Widziałem go. Jest u góry. Gdzieś.
Tak, nie.
Jest,
Jest, bił się w niego.
Jest.
Kurde.
Mam łuk, mam łuk, mam łuk, mam łuk, mam łuk, kurde.
Dwa razy kryta dostał z topora. To malała.
Gdzie on poszedł?
Tam, w dół zszedł, przy tym jest. <laughs> Od borderu umrze.
Widzę go, czekaj,
On nas może chcieć w borderze zabić.
Dostał truciznę, dostał truciznę.
A.
A, <laughs> okej.
Essa!
Ale i tak wygraliśmy.
No tak.
Oni byli w czterech różowych.
Co wyście zrobili, żeście się pozabijali wszyscy?
Olivera.
Kosiarek to idiota, po prostu tyle.
Kosiarek zimpostorował i wywalił tego, Sara Nether.
<laughs>
No patrzę i nagle ceka wysadza mi się.
Pasnął.
Trzecia gra z rzędu wygrana w takim razie.
Żeby ci kurwa stary wyruchał w dupę, o.
Dobra, halo. Ogłoszenie dla wszystkich. Macie szczęście, to był etap bez eliminacji.
No i chuj w dupę, nie?
Dobra, dajcie nam dosłownie parę minutek i widzimy się.
A co mamy za wygraną?
Nic.
Co macie za wygraną?
Kraj.
Uśmiech mamy.
Uśmiech na twarzy.
<laughs> Uśmiech na twarzy.